Raport ze Wschodu, witam Państwa serdecznie, Marcin Jan Orłowski, a przed nami rozmowa, na którą część, myślę, z Państwa bardzo długo czekała. Gdzieś czytaliśmy w komentarzach pod filmami, między innymi pana doktora Leszka Sykulskiego, że następny powinien być pan profesor Andrzej Zapałowski i tak też się dzieje. Wykładowca akademicki, ekspert do spraw bezpieczeństwa wewnętrznego, profesor Andrzej Zapałowski. No i oczywiście tematem numer jeden będzie Ukraina, ale ja bym rozpoczął jednak od tematu, w którym pan się bardziej specjalizuje, bo nie chcę do końca pytać o same działania wojenne na Ukrainie, ale o ewentualną współpracę polsko-ukraińską. Prezydent Andrzej Duda po ostatniej wizycie w Kijowie mówił o zacieśnianiu tej współpracy, mówi się o jakimś nowym traktacie. Wcześniej między innymi pan Marek Budzisz ze Strategy and Future na łamach w Polityce pisał taki plan utworzenia państwa federalnego, Unii Polsko-Ukraińskiej, o tym się zresztą dosyć dużo mówiło. To ja zapytam, panie profesorze, pana zdaniem ten plan jest w ogóle realny, taki Unii Polsko-Ukraińskiej? No mówimy tutaj jednak o bardzo bliskiej współpracy, wręcz państwie federalnym.
Przede wszystkim nie powinny pojawiać się w czasie, kiedy państwo, z którym mamy zawrzeć jakiś układ, jakiś sojusz, jakąś federację, jest w stanie wojny. Bo tak naprawdę ten tekst mówi wprost: wejdźmy do wojny z Rosją razem z Ukrainą i będziemy tworzyć wspólny antyrosyjski blok, nie tylko polityczny, ekonomiczny, ale przede wszystkim będziemy razem walczyć u swojego boku, tak jak kiedyś w przeszłości czasami się to zdarzało. Więc jest to skrajnie nieodpowiedzialne podejście, ponieważ tak naprawdę Polska nie ma ani potencjału, ani możliwości prowadzenia wojny, która w ogóle jest absurdem. Żadne racjonalne państwo bez powodów egzystencjonalnych nie wprowadza swojego państwa, narodu w wojnę. Jak pan prezydent, <clears throat> przepraszam, Andrzej Duda stwierdził, Polska większość wyposażenia armii przekazała Ukrainie i to nie było wyposażenie z zasobów, ale z jednostek wojskowych. W związku z tym, jeżeli mamy wchodzić w wojnę, co jest samo w sobie absurdem, z czym mamy wchodzić w tą wojnę? Więc jeżeli mówimy dzisiaj o państwie federacyjnym, to przede wszystkim musimy stwierdzić, jak będzie wyglądał ten podmiot, z którym wchodzimy ewentualnie w jakiś układ, bo tak naprawdę nie wiemy, jak skończy się ta wojna, jakie terytorium będzie we władaniu państwa ukraińskiego. To państwo tak naprawdę wchodziłoby na utrzymanie Rzeczypospolitej, ponieważ totalnie zdegradowana infrastruktura, duża część młodych ludzi opuści ten obszar, bo nie tylko do Polski się udają. Praktycznie państwo bankrut od strony finansowej. Zresztą świat w tej chwili wchodzi w bardzo duży kryzys i finansowy, i żywnościowy, i energetyczny, więc to nie jest czas w ogóle, żeby na ten temat rozmawiać. I gdyby pan Budzisz powiedział, wejdźmy w sojusz federacyjny z Litwą, która jest w NATO, w Unii Europejskiej, to oczywiście, przecież to jest kwestia absurdu. Jeżeli ktoś uważa, że bokiem my wprowadzimy w ten sposób Ukrainę do NATO, do Unii Europejskiej, to się całkowicie myli. My bokiem, ale wprowadzimy Unię Europejską, NATO, a przede wszystkim Polskę do wojny z Rosją. A tak naprawdę nie jest to celem Polski, ażeby po prostu doprowadzić do takiej destabilizacji i tak rozlać ten konflikt na wiele krajów europejskich, że dojdzie do absolutnie nieprzewidywalności przyszłości w tym regionie świata. Więc formułowanie dzisiaj takich tez, nawet jako, że tak powiem, przesłania na przyszłość, to jest absolutnie niepoważne, bo przede wszystkim my musimy wiedzieć po traktacie pokojowym, jak wygląda podmiot, z którym ewentualnie mamy jakiekolwiek sojusze federacyjne zawierać.
Właśnie jedna rzecz, którą chciałem dopytać w zasadzie, bo to, o czym rozmawiamy, zostało właśnie przez pana Marka Budzisza zaproponowane. Oczywiście pan Marek Budzisz jako publicysta, jako członek Strategy and Future mówił, że to jest gdzieś początek dyskusji, taka chęć wejścia w tą dyskusję, ale pana profesora zdaniem to jest ważny głos ze względu między innymi na to, że no, pan Marek jest chociażby publicystą medium takiego jak w Polityce.pl, które no, jawnie jest połączone to jest medium braci Karnowskich. Bracia Karnowscy wiadomo, że sympatyzują z Prawem i Sprawiedliwością, a więc z rządem, no i więc muszę o to też gdzieś zapytać, no czy jednak może pan Marek Budzisz wie trochę więcej i wie, że takie plany na szczeblu rządowym faktycznie są.
Przede wszystkim jest wiadome, że środowisko Strategy and Future jest związane z fundacją Potomac, czyli z amerykańskimi kręgami rządowymi, republikańskimi, więc jeżeli tak zdecydowanie ważnego dla tego środowiska publicysty, który tam odpowiada za kierunek wschodni, za Rosję, tekst puszcza portal rządowy, więc to nie jest absolutnie żaden przypadek. I tutaj jednoznacznie trzeba podkreślić, że tak naprawdę to jest badanie reakcji opinii publicznej na tego typu działania. Zresztą podczas jednego z badań opinii publicznej, bodajże robionego przez Uniwersytet Warszawski, wyszło, że Polacy bardzo chętnie wspierają Ukrainę, wspierają w sensie wsparcia i finansowego i moralnego, ale są zdecydowanie bodajże 70% przeciwnych, ażeby udzielać po prostu zapomóg trwałych, wielomiesięcznych, socjalnych dla obywateli Ukrainy. I tutaj już tylko na tym poziomie widzimy, że jeżeli by społeczeństwu polskiemu przedstawić rzeczywiste koszty takiej idei, nie tylko w kwestii wprowadzenia kraju do wojny, ale przede wszystkim to, że na kilka dekad standard życia obecny w Polsce musiałby drastycznie spaść wskutek tego, że trzeba co najmniej obszar drugie tyle wielkości, jaki ma obecnie Polska, przyjąć i przede wszystkim ten obszar jest absolutnie pod względem infrastruktury zniszczony, wszystko jest do zrobienia, począwszy od kwestii ekologii, po kwestie infrastruktury w miastach, część miast będzie wyniszczona, w ogóle zupełnie inna mentalność. To jest pomysł no, wprost nieprawdopodobny. Takie rzeczy można robić z krajami, z którymi kilka dekad mamy na przykład wspólne, można powiedzieć, obszary funkcjonowania w zakresie podobieństw gospodarczych, podobieństw prawnych, czyli z państwami, które są w tej chwili w Unii Europejskiej. I jeżeli tutaj mamy jakiś interes, zbliżenie, to możemy o tym dyskutować. A tutaj mamy państwo, które coraz bardziej aspiruje do roli państwa upadłego.
czy też państwa, które tak naprawdę trwale na może wiele dekad znajdzie się w szarej strefie bezpieczeństwa. Więc my, jeżeli chcemy kreować bezpieczeństwo Polski, przyszłość Polaków, przyszłość następnych pokoleń, to nie możemy inwestować w coś, co w rzeczywistości będzie porażką już na samym starcie.
To jeszcze na chwilę dosłownie pozostając w tym temacie Unii Polsko-Ukraińskiej, również, co ciekawe, takie głosy pojawiają się w narracji rosyjskiej, narracji mediów rosyjskich, również w narracji Kremla. Politycy rosyjscy kilkukrotnie mówili o tym, że Polacy będą chcieli Ukrainę rozczłonkować. Dmitrij Miedwiediew, były prezydent, o tym między innymi mówił. No i tak się zastanawiam, bo oczywiście ja rozumiem, że takie kwestie mogą być w mediach podejmowane, że to jest gdzieś powód do dyskusji, ale czy to też nie jest trochę tak, że dajemy tym samym możliwość Rosjanom, żeby oni odpowiadali swoją propagandą, żeby oni mogli ten temat wykorzystać przeciwko Polsce i przedstawić to jako właśnie rozczłonkowanie Ukrainy, jako chęć przejęcia Ukrainy przez Polskę, jako wciągnięcie Ukrainy do swojego układu, no bo pamiętam między innymi po przemówieniu prezydenta Zełenskiego w trakcie jednego ze świąt mówione było w rosyjskiej narracji, że w zasadzie jeżeli przyjechał prezydent Duda, to znaczy, że panowie będą podpisywać aneksję Ukrainy do Polski.
No oczywiście Kreml mówi już o tym nie, że tylko będzie uznawał kolejne republiki ludowe chersońskie, tylko wprost będzie je włączał do terytorium państwa rosyjskiego, więc w rzeczywistości, jeżeli tutaj otworzymy tą puszkę, jak to niektórzy mówią, Pandory, to przecież Zakarpacie ciąży ku Węgrom, Bukowina ciąży ku Rumunii i w rzeczywistości albo mówimy o tworzeniu podmiotu jakiegoś państwa federacyjnego, albo mówimy o defragmentacji, czy też fragmentacji państwa ukraińskiego. Więc ja nie wiem tak naprawdę, jaki był cel wywoływania w trakcie działań wojennych takiej dyskusji, takiego problemu, ponieważ on będzie zablokowany przez państwa, niektóre państwa NATO i państwa Unii Europejskiej. Czy ktoś o zdrowych zmysłach mówi o tym, że Polska ma, że tak powiem, W jakiś sposób wyjść z NATO w tej chwili, bo ja sobie nie wyobrażam, co będziemy tworzyć sojusz z Brytyjczykami, którzy nie posiadają prawie w ogóle armii lądowej, która jest nam potrzebna, tylko marynarka wojenna i lotnictwo. Posiadają z 200 czołgów Challenger, czyli nie są w stanie udzielić nam istotnej pomocy. To jest tak naprawdę, można powiedzieć, jedna brygada pancerna, więc tutaj się nie liczą, jeżeli chodzi o konflikt lądowy i my mamy realizować jakieś cele anglosasów na kierunku wschodnim, narażając egzystencję biologiczną i państwową państwa polskiego. Przecież my mamy swoje interesy i my musimy dbać o swoje interesy. My musimy robić wszystko, żeby na wschód od Polski dalej był bufor w postaci Ukrainy, a nie, że my będziemy tym buforem. Bo tak naprawdę to się okaże, że jeżeli by ziściło się takie państwo, to Polska traci bufor na wschodzie, przynajmniej na części swojej wschodniej granicy, bo Białoruś żeśmy w sposób nieodpowiedzialny stracili w ten sposób, wpychając ją w ręce rosyjskie. I w tej chwili będziemy tracić kolejny bufor. Nie, wspierajmy w rozsądnych rozmiarach państwo ukraińskie, ale przede wszystkim dbajmy o państwo polskie, jego interesy i interesy Polaków.
I już tak na sam koniec zapytam, bo powstał coś takiego jak taki dokument jak Strategia 4.0. Pan jest jednym z autorów. Chciałem zapytać, bo to nie jest jakiś setstronnicowy dokument, to jest jakiś zaczątek, gdzieś pokazanie, jak rozumiem, drogi kilku ekspertów, między innymi pana, doktora Leszka Sykulskiego. To właśnie to jest gdzieś taka chęć wywołania dyskusji, żeby stworzyć strategię bezpieczeństwa narodowego?
Przede wszystkim strategia 4.0, tak jak pan stwierdził, jest to wywołanie debaty, poważnej debaty o nowej strategii bezpieczeństwa państwa, bo w 2020 roku w maju prezydent podpisał strategię bezpieczeństwa, w której nie było ani słowa o Białorusi, a za chwilę mieliśmy jakby egzystencjonalny problem na granicy polsko-białoruskiej, zresztą jest do dzisiaj. I tutaj widać, jak nieodpowiedzialni ludzie, krótkowzroczni, przygotowali tamten dokument. My musimy przygotować strategię bezpieczeństwa narodowego, w której będziemy sięgać daleko, czyli będziemy musieli wskazać te cele, te atrybuty, które mamy zrealizować, aby Polska była bezpieczna, zasobna, żeby obywatele mogli żyć w odpowiednim standardzie, I przede wszystkim jak ma wyglądać polityka bezpieczeństwa Polski, nie w wymiarze właśnie jednej kadencji Sejmu, jak większość posłów czy też planistów w Polsce, ich percepcja strategiczna to jest właśnie kolejne wybory parlamentarne i co obiecamy, ale my musimy myśleć o pewnych procesach, które odbywają się w państwie, o wojnie informacyjnej, o wojnie o percepcję naszego społeczeństwa. My musimy mówić poważnie o tym, że Rzeczpospolita jest dobrem wspólnym i dobro wspólne się chroni, broni i przede wszystkim każdy obywatel musi dbać o to i my musimy stworzyć mechanizmy, które będą wprowadzać i przygotowywać od strony właśnie percepcji społecznej odpowiedzialność następnych pokoleń za własne państwo i za obronę tego państwa. Czyli my musimy przygotować strategię, wizję, jak będzie wyglądała Polska za 3 dekady. <clears throat> Przepraszam. I co należy robić, żeby w tym zmieniającym się świecie, bo on się ciągle będzie zmieniał, po prostu zbudować to państwo takie, żeby było jak najbardziej odporne na to, co się na świecie dzieje.
Profesor Andrzej Zapałowski, ekspert do spraw bezpieczeństwa wewnętrznego, także oczywiście wykładowca akademicki. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie i pozdrawiam.
A Państwa zachęcam oczywiście do tego, żeby pozostać z nami. Raport ze Wschodu, kolejne odcinki oczywiście już niedługo. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału, do pozostawienia łapki w górę, jeżeli Państwu ten film się spodobał i oczywiście komentowania, bo my te komentarze czytamy, staramy się na nie odpowiadać. Także na podstawie komentarzy również zapraszać do studia gości. Także serdecznie dziękuję Państwu za tą formę aktywności. Kłaniam się Państwu nisko, Marcin Orłowski. Do zobaczenia, do usłyszenia.